Lato porywo nos, jeronie, ale my się rozkręcili. Kochani Państwo, nos porywo to, że spotykamy się dzisiaj w naszym szlagierowym studio z niezapowiadanym, uwaga, gościem. Witam serdecznie Rafała Lincnera.
Witam cię, Geno, witam, witam wszystkich przed telewizorami.
Cześć, Rafał. <laughs> Słuchajcie, Rafał e, podobno przychodzi tutaj do studia z przepisem na lato. Rafał, ja się od razu ciebie zapytam, czy ty jest kucharz?
Wiesz co, popichcić lubię, ale swój przepis na lato mam wyjątkowy. Mam nadzieję, coś dzisiaj zdradzymy, nie?
Kochani Państwo, słuchajcie, on ma wyjątkowy przepis na lato. My mamy wyjątkowe szlagiery. To się bardzo pięknie wszystko składa. A może już uchylisz rąbka tajemnicy albo zanuć jakiś przepis taki.
Przepis na lato, na lato dla siebie mom.
A ja mam przepis dla was, roztomili ludkowie, beztōż zanim pogodą tukej z Rafałem proponuję czas na wakacje i Edmans. To był czas na wakacje w wykonaniu Edmansów. No, Edek Sikora, no i Manek Łoni te wakacje spędzają, nie będę gadał. Słuchajcie, roztomili, w naszym studio Rafał Lincner. Słuchaj, Rafał, twój przepis na lato, trochę żeś wyśpiewał, trochę żeś nam powiedział, a tak richtig najpierw zapytam, czy przepis dobry na lato to y, piękne kobiety?
Piękne kobiety są dodatkiem. Myślę, że każdy powinien sobie stworzyć taki przepis na lato. Moim przepisem na lato jest albo morze, albo góry. A jak się to połączy, to jest idealnie.
Słuchajcie Państwo, on podobno idealnie łączy, ale ja się ciebie zapytam, to, to może góry, czy może, mo, może dziewczyny? No jednak, jednak.
Yy, nie, ewentualnie jedno z drugim, aczkolwiek góry wybieram najpierw.
Góry wybierasz najpierw.
Tak jest.
Bez cóż się zapytam, czy e, nakręcił żeś jakiś nowy teledysk, Rafał?
Tak jest, to jest nowy teledysk do naszej najnowszej piosenki. Właśnie przepis na lato. Yy, przejechaliśmy przez trzy kraje, żeby oczywiście do ukochanej Bawarii dojechać.
Stop!
I tam...
Kochani Państwo, on nam to wszystko opowie, bo za chwilę będą wyśpiewał to wszystko. Powiedz ino, kaj są twoje aniołki, bo dzisiaj bez, bez dziew...
O, aniołki, aniołki na urlopie. Nareszcie upragniony urlop. Najpierw pojechał ja na urlop, aniołki teraz już się rozjechały po Europie.
Czyli aniołki rozwinęły skrzydełka, uciekły Rafałowi, ale my mamy Rafała w studio, bez cóż Państwo poczekajcie, bo dowiemy się całej tajemnicy, jak wygląda szlagierowy przepis na lato. Bez cóż byćcie z nami, a ja powiem ino Happy Folk i kolejny szlagier Paparango Dance.
Proszę Państwa, no bunga, bunga hit, my to już znamy z parlamentu jakiego?
Włoskiego.
No właśnie, nie będziemy tu wymieniać nazwisk, ale powiem ci, co sądzisz o tym bunga bunga?
No żeby się to nie skończyło tak jak właśnie tam w tym cieplutkim kraju.
To ostawimy już ten temat, chociaż to może mieć duży związek z przepisem na lato, o którym za chwilę będziemy gadać. Kochani Państwo, w dalszym ciągu w naszym studio Rafał Lincner, znany już Państwu wykonawca, konferansjer, D J w końcu. Kochani, tyś już jest z nami prawie dwadzieścia dwa tydnie.
No, kawał czasu, nie?
Kawał czasu i z takim szlagierem Mój dom jest wszędzie.
Mhm.
W zasadzie chyba twój dom jest teraz wszędzie.
Mhm. I, i, I tak to też jest. Faktycznie nie od dwudziestu dwóch tygodni, ale to już, to już trwa od jakiegoś czasu. Yy, dużo podróży, dużo wyjazdów, dużo koncertów, dużo się dzieje.
Czyli nawał szlagierowej roboty. No i dzisiejszego wieczoru, Rafale, chcesz nam przedstawić szlagierowy przepis na lato, zgadza się?
O ja. Mhm.
Taki nie kucharski, ale muzyczny.
Yy, no, taki muzyczny i wizualny, co tam, o, <laughs> pójdzie zauważyć ciekawostki.
To mogłoby pogadać o nowym teledysku.
No, oczywiście.
No to pięknie. Yy, ale zanim pogadamy, mnie durch nurtuje jedno. Kaj są te twoje gryfne aniołki?
No, należy im się urlop. Oczywiście są na urlopie, porozjeżdżały się po Europie. Yy, gdzieś pewnie se teraz leżą na plaży, popijają coś dobrego, zakąsają czymś jeszcze lepszym. Należy im się to.
Proszę Państwa, Rafał zafundował swoim aniołkom urlop, a sam do studia przywiózł przepis na lato ze swoim szlagierem. Powiedz mi, to jest twoja druga taka już, no, mega szlagierowa produkcja. Tyś się rozkręcił, chłopie.
Mhm, mhm, mhm. No idziemy jak Spartanie, nie? <laughs> Tak to musi być.
Spartanie z bunga bunga, z przepisem na lato. A gotować lubisz, warzyć lubisz, ja?
Lubię, jak mam te pięć minut, to lubię sobie coś tam upichcić.
A co lubisz zjeść, powiedz?
No, śląsko rolada jest dobro, ale kuchnia śródziemnomorsko leciutko z sałatkami. Rewelacja.
Słuchajcie, Śląsko Rada, kuchnia śródziemnomorsko, prawdziwy Ślązak. Czym chcesz oczarować widzów w teledysku? Tak, w trzech słowach.
Ten teledysk jest od pierwszej do ostatniej sekundy pełen atrakcji. Tam znajdziecie i góry, tam znajdziecie i woda, tam znajdziecie i statki, tam znajdziecie dwa tysiące metrów nad poziomem morza. Do tego wszystkiego imprezy na molo, dodatkowo gramofony cyfrowe i takie analogowe. Dużo tego jest, jest kolorowo.
Kochani, no to jest taki prawie że ekstremalny przepis na, la, na lato Rafała Lincnera. Jest kolorowo, dziewczyny, rowery, czyli...
Choć ekstremalnie to robią te dziewczyny. Ja tam se wolę albo wyciągiem pojechać, albo na leżaczku poleżeć, albo w hamaku, żeby było spokojnie. A dziołchy to jest to ekstremum.
Grasz również repertuar grupy F E T, czyli Wodzionka.
Oczywiście, oczywiście. Wodzionki akurat nie, ale z repertuaru fetów mamy tak kilka dobrych kawałków.
To zapytam cię jeszcze, co zagrosz w Jankowicach?
Yy, Niech to będzie słodko tajemnica, przepis na lato tam na pewno się pojawi. Yy, Co jeszcze? Zostawmy to jako niespodzianka do naszych telewizów, do naszych słuchaczy.
Kochani Państwo, przepis na lato mamy słodko tajemnica, może to będzie oprócz szlagieru konseksisty z kawą od Rafała Lincnera, a ja Państwu powiem, że nie ma to jak dobre lato i przepis na lato Rafała Lincnera.